Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj w nocy obudziłam się z myślą, że a może bym nagrała jakiegoś weekly vloga, dawno nie było odcinków na kanale, nie wiecie, co się u mnie dzieje, więc nagramy sobie weekly vloga, będzie to vlog z całego tygodnia, z kilku dni nadchodzących, zobaczymy, co się będzie działo. Dzisiaj rano obudziłam się z takim bólem gardła i nawet mówię, słyszę, że mówię też inaczej, nie mogę się rozchorować, bo jak się rozchoruję, to już będzie... Będzie bardzo źle. Wstałam przed chwilą, miałam wstać o dziewiątej, jest jedenasta, ale to dlatego, że źle się czuję, tak? Idziemy sobie coś zjeść i zaczniemy sobie razem dzień, także zapraszam was na weekly vloga, mam nadzieję, że się cieszycie. Ja też się cieszę, dawno nie nagrywałam. Gotuje się woda na herbatę, dlatego może być szum. Od grudnia w sumie w moim domu mamy Thermomixa i jest to game changer, jeśli chodzi o robienie sobie śniadań, jeśli chodzi o robienie w ogóle posiłków. Tutaj się robi wszystko tak szybko, nie trzeba nic umieć. <laughs> Wystarczy, że wrzucicie cokolwiek do, w sensie wiecie, jakieś składniki do, do tego i to wszystko robi za was, więc to jest gicior. A jeśli chodzi o dzisiejsze śniadanie, to wczoraj moja mamusia zrobiła sobie do pracy pudding chia i zostawiła mi troszeczkę. Taką szklaneczkę, tylko może nawet nie troszeczkę, to jest bardzo dużo. Więc ja sobie to zjem. Pachnie ładnie. Mówiła mi, że tu jest jogurt naturalny, chia, banan i chyba wiórki kokosowe. Także robimy test. Mmm, dobre. Mmm, bardzo dobre. Aż się poplułam. Tylko dlatego ewidentnie coś muszę jeszcze mieć słodkiego, bo nie jest zbyt słodkie. Ja muszę mieć słodkie. Przełożę to sobie do jakiegoś innego, jakiegoś innego miska. Mama mi też mówiła, że bardzo fajnie coś takiego fituje. Taki musik owocowy, on jest słodki, więc może go sobie dodam. Najsłodszy kubek w jamniczki. Zalewamy herbatkę. To może nie jest najbardziej instagramowe śniadanie. Wlałam trochę tego musu. Dałam jeszcze więcej banana, bo kocham banana. Także idę to zjeść. Robiłam szybki teleport do łazienki, żeby ogarnąć sobie włosy. W ogóle byłam u fryzjera w zeszłym tygodniu. Mam bardzo krótkie włosy teraz. No nie miałam aż tak krótkich włosów, ale powiem wam, że czuję się świetnie w tych włosach, więc no jest plusik. Wczoraj też na TikToku szukałam bardzo dużo filmików odnośnie stylizacji krótkich włosów, w sensie fryzur z krótkimi włosami, bo ja mam ogólnie taki problem, że moich włosów jest ogromnie dużo i każde moje spięcie włosów nie wygląda tak ładnie i clean jak spięcie innych dziewczyn gdzieś tam na TikToku. Więc dzisiaj stwierdziłam, że będę próbować robić sobie fryzurkę, mimo tego, że wczoraj umyłam włosy i trochę szkoda jest mi ich traktować je żelem na przykład. No ale muszę przetestować to. Wiecie, jaki mam ogólnie <laughs> problem z robieniem fryzur? Nie widzę, co mam z tyłu. Nie widzę, jak zbieram te włosy. Pewnie zbieram je w ogóle strasznie krzywo. Ej, no guys, jestem z siebie dumna. Powiem wam, że nie bardzo jest to krzywo, nawet spoko to wygląda. Może tu coś jakby widać moją białą skórę, ale to jest normalka. Spoko, fajnie, tylko coś z tym trzeba zrobić, ale To sobie podkręcę trochę, tak o, i będzie super cute. Także trust the process. Moja fryzura wygląda aktualnie tak. Zaczynam się malować i nie wiem szczerze, co zrobię z tą grzywką, bo myślałam, że będzie wyglądać ona lepiej. Mam nadzieję, że będzie wyglądać lepiej, jak już się pomaluję, bo na razie to średnio mi się to podoba, jak to wygląda. Zaczynam się malować tak bardzo szybcioro i też nie jakoś bardzo mocno, bo idę później na trening, a strasznie nie lubię ogólnie być pomalowana na treningu, ale nie zdążę zrobić tego make-upu przed treningiem, więc muszę iść w make-upie na trening. Mm, także zawsze jak wiem, że nie zdążę i muszę iść w makijażu ćwiczyć, to nie maluję się jakoś super mocno. Mam jechać w ogóle na taką poranną kawkę dzisiaj do Kaliego i do Wiki, bo dawno nie widziałam w ogóle Wiki. Najpierw była ona w, na Zanzibarze razem z Kalim, później zaraz ona po tym Zanzibarze um, pojechała na event do Paryża i nie było też jej trzy dni. Później jak ona wróciła, to ja wtedy byłam w Warszawie teraz na weekend, bo mamy dzisiaj wtorek, nie wiem czy powiedziałam. No minęłyśmy się tak naprawdę i cały czas się mijamy, a no bardzo dawno ze sobą nie rozmawiałyśmy, a my ogólnie to widzimy się prawie codziennie, tak w normalnych okolicznościach. Przesunęłyśmy to na godzinę piętnastą, ja na osiemnastą mam trening, więc stwierdziłam, że pojadę tam na piętnastą. Posiedzę tam z dwie godzinki, może trochę więcej. Zjem tam jakiś obiad, w sensie zamówię sobie tam jakieś jedzenie. Zamówię sobie może jakieś pierożki, mam ochotę na pierogi. Tutaj mam mnóstwo rzeczy, które wystawiałam ostatnio na Vinted. Mam stare foliopaki T K, w których już nie pakujemy naszych paczek, a zostało nam jeszcze trochę, więc żeby to już wykończyć do końca, to właśnie pakuję w to moje zamówienia z Vinted, także jeśli kiedyś dostaniecie coś takiego, to znaczy, że to, to ja. Powiem wam kilka rzeczy. Pierwsza rzecz jest taka, że pogoda w ostatnim czasie jest tak okropna. Okropna jest. Druga rzecz jest taka, że zawsze jak jadę do Kaliego i do Wiki, to wyglądam jak pajac. Próbowałam jakoś zakręcić tą grzywkę i ładnie wyglądała, jak wychodziłam z domu i znowu wygląda do dupy. Także myślę, że jak pojadę na trening, to sobie to wezmę wszystko do góry, zbiorę z tymi. Uuu, kurka, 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 uciekaj kurko, uciekaj kurko. Idę jeszcze szybko do paczkomatu, mam całą torbę rzeczy, którą spakowałam. Halka. Cześć. Cześć, misialu.
No dzień dobry panu. Dzień dobry. Dzień dobry. Jechałam i zostały mi podane pierogi, a myślałam dzisiaj, to nieprawda, Wiktoria wcale ich nie ugotowała, ale mówiłam wam wcześniej, że sobie zamówię pierogi, bo mam ochotę, przyjeżdżam i są pierogi.
Gotowałam.
Witam serdecznie, jestem po treningu, wróciłem z siłowni, jestem kaluch. Co tam vlog?
To tam vlog. Muszę wam powiedzieć, widzowie, że dostałam od Kaliego na święta super mikrofon do aparatu, którym nagrywam.
Przepraszam. No i jak widać nie ma go.
Nie ma go, ponieważ się okazało, że mój aparat jednak nie jest w tak dobrej wersji, żeby miał wejście na mikrofon, więc musicie mnie słuchać z takim dźwiękiem, jaki jest teraz.
Tak, więc ewentualnie proszę kliknąć w reklamę, żeby Madzia mogła kupić nowy aparat.
Właśnie tak o to chodziło.
Reklama będzie teraz.
Dziękuję. Będzie pokazanie Wiktorki w dniu dzisiejszym, bo myję pieska.
Jak myję buźkę?
Ja zmykam do domku.
Pa.
Pa. Ja już, kochani, po treningu wróciłam do domku i zaczęłam oglądać mecz razem z tatą i z Kalim, ale jest przerwa, więc zmykam pod prysznic i wracamy do oglądania. Mamy Odegaarda w domu.
Denerwuję się i nie będę zabawny teraz, bo się wkurzam i stresuję.
Dobrze, że nie nagrywam naszego oglądania, bo Kaluch jest tak zdenerwowany.
Lecą przekleństwa.
Masakra. Już raz dostał opieprz za krzyczenie na biedne dzieci, które podają piłki yy, na stadionie.
Bo są dziś bardzo powolne, a zależy nam na czasie, bo Arsenal musi odrobić stratę. I się wkurzyłem na dziecko, przepraszam.
Tak. Witam was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym dniu. Mamy środę, godzina jedenasta cztery. Ja na jedenastą byłam umówiona na paznokcie, więc standardowo się już spóźniłam. Moim postanowieniem noworocznym było przestać się spóźniać, ale jak widać średnio mi wychodzi. Czuję się dzisiaj jeszcze gorzej niż wczoraj. Pokazuje mi, że będę za minutę na miejscu, ale wydaje mi się, że może być yy, troszeczkę ciężko, ponieważ nie wiem jeszcze jak z miejscem parkingowym, tak? Mogę nie znaleźć miejsca w ogóle parkingowego. No, piękne miejsce parkingowe. Kurka blada, no tak może być. Okej, no to miejsce mamy. Subcio. Myślałam, że będzie gorzej, szczerze. Jestem zaskoczona, tylko jeszcze trzeba kupić bilet parkingowy, ale tak to jest super. Lecimy na pazy, więc pokażę wam pewnie już jak zrobię. Ja już po pazurkach takie mam. Chyba się starzeję, bo robię cały czas takie najnormalniejsze, bez żadnych zdobień. Mam tabletkę na gardło. Tak mnie trzęsło z zimna mm, u, na tych paznokciach, że boję się. Boję się, co ze mną będzie. dziesięć minut do serenady, oddajemy rzeczy i jedziemy do Action i robimy przeglądzik. Przyszłam jeszcze do H and M-u, żeby przymierzyć stroje do ćwiczeń. Jestem teraz świrkiem i bardzo fajne. Tam widzicie w sumie tył zabudowany. Bardzo fajne, leginsy też fajne. Więc chyba wezmę, bo nie mam żadnego czarnego setu, mam same takie kolorowe, a czasami mam ochotę ubrać po prostu inny kolor góry I nie pasuje mi do, do dołu, więc muszę mieć czarny dół, a górę sobie mogę wymienić, ale kupię sobie do kompletu też taką czarną. Zastanawiam się nad tym. Są takie tacki z lustrem. O, tu ja. Zdjęcie jakichś kosmetyków może. To też ładne. To też fajne. Ta patera, widziałam ją na TikToku ostatnio. Ma owocki. Też ładne, ale tylko jeden kolor jest. Fajne. Wróciłam do domu i pokazuję wam szybko, co kupiłam w Action. Zapłaciłam za to siedemdziesiąt pięć złotych, a jest to tylko tyle rzeczy. Jest taka sól do kąpieli, ona akurat była tania, bo chyba cztery złote kosztowała. To jest spoko marka w sumie. Mango i peach, więc zobaczymy, jak będzie pachnieć. Najdroższą rzeczą były zdecydowanie kule do kąpieli. One kosztowały chyba osiemnaście złotych za pięć, więc w przeliczeniu no nie wychodzi to aż tak dużo. I to jest jakiś zodiak, coś tam. Też jestem ciekawa, czy będzie ładnie pachnieć, czy będzie robić pianę, bo ja bardzo lubię, jak kule do kąpieli robią pianę. Kupiłam taki wielki żel pod prysznic. To, co wszędzie jest pokazywane na TikToku, to takie do ulizywania baby hairów. Jest też napisane, że może też służyć do brwi, więc jestem ciekawa, bo ja mam baby hairów bardzo dużo i to są włosy, które nigdy nie chcą być, jakby wiecie, przyklepane w miejscu, więc może akurat się to sprawdzi. Miałam taką szczotkę do szczotkowania ciała na sucho. Mam taki turban, niby on jest jedwabny, ale nie wierzę w to, bo też kosztował jakieś pięć złotych. Kupiłam turban, jak już jesteśmy w, przy temacie włosów. Ostatnią rzeczą to są takie ręczniczki z mikrofibry na każdy dzień tygodnia, więc to jest spoko, bo ja ogólnie twarzy nie wycieram ręcznikami, tylko papierem. Fatalnie się czuję. Robię sobie jakąś ciepłą herbatkę i zwlekam do łóżka. Także tyle będzie mnie z dzisiaj. Dzień dobry, dzień dobry, witam w piątek. Wczoraj się do was nie odzywałam, bo ze mną było trochę średnio. Dalej bardzo boli mnie gardło. Miałam nadzieję, że dzisiaj będzie już ze mną super, bo chciałam iść dzisiaj na trening. Nie wiem jeszcze, czy na niego pójdę, bo boję się, że załatwię się jeszcze bardziej, ale mam tutaj aktualnie torbę z ciuchami. Jadę do Wiki. Czuję się lepiej niż wczoraj, więc stwierdziłam, że jak już jest mi trochę lepiej, to jadę trochę ponagrywać. Mamy dla was nagrać kilka outfitów tych, co zawsze razem nagrywamy, bo dawno też to się nie pojawiało. Ja chciałam też swoje sama nagrać, także właśnie do Kaliego i do Wiki zbieram jeszcze ostatnie rzeczy. Nagrywam też dzisiaj winyl outfit do tej płytki. Muszę jeszcze jechać do paczkomatu odebrać właśnie spódniczkę i buty, które chcę ubrać do tego outfitu, także jestem ciekawa, jak to wyjdzie. Jechałam do Woodisia i do drugiego misia.
Woody.
Woodyś miś. No taki fajny, jak się cieszy. Mam wam. Tutaj mamy pełno ciuszków już gotowych. Tak wygląda zawsze nasze ogarnianie się.
Jest taka śliczna, moja siostra, moja siostra też jest przepiękna.
Dzięki.
A jak śpisz i nie wstajesz, to jesteś taka myszka w łóżku, mała.
Do vloga to wrzucę. Chyba najwięcej ujęć na tym vlogu to będą ujęcia z auta. Ja cały czas gdzieś jadę. Stwierdziłam, że jednak jadę na ten trening. Grałyśmy z Wiką dwa fity. Nagrałam też dwa fity ja sama. One się pojawią przed publikacją tego vloga, więc jak śledzicie mnie też na drugiej platformie na literę I, to tam śmigają już te filmy na pewno. Um, nagrałam jeden vinyl outfit i nagrałam fit na koncert, który jest w poniedziałek, ale niestety muszę w niedzielę jechać jeszcze raz. Grać to jeszcze raz, ten fit na poniedziałkowy koncert, bo torebka w sztucznym świetle miała zupełnie inny kolor i totalnie mi to psuje całą wizję tego outfitu i no nie wstawię tego. Bardzo nie lubię wstawiać rzeczy, które mi się nie podobają, więc będę to musiała poprawić. Dobry kochani, witam się z wami w sobotę. Zapomniałam wziąć ze sobą aparatu, więc weekend będzie nagrany telefonem. Jestem u Kuby. Zrobiłam mu obiadek.
Pyszny jest, przepyszny makaronik z cukinią i z kurczaczkiem.
Mhm.
I suszone pomidorki polecam.
Mhm. Po trzynastej był na siłowni i ja wczoraj mówiłam, że czuję się już lepiej, ale dzisiaj się obudziłam i jest ze mną gorzej niż było, więc no nie jest zbyt ciekawie. Mieliśmy iść razem na siłownię, ale ja sobie odpuściłam, bo na poniedziałek muszę być zdrowa, bo jadę na koncert, więc jemy sobie obiadek, a później śmigamy na kawę, na jakieś pistacjowe rzeczy. Ja od y, walentynek nie jem słodyczy, ale dzisiaj robię sobie przerwę od niejedzenia i dzisiaj będzie jedyny dzień, gdzie zjem coś słodkiego. Idziemy szukać pistacjowych rzeczy. Okazało się, że prawdopodobnie nie zdążymy do miejsca, w którym chcieliśmy, w którym chcieliśmy zjeść, więc
Nie powiem, kto tak długo się zbierał.
<laughs> no to wszystko przeze mnie. Ale to też dlatego, że oglądaliśmy, w sensie kończyłam odcinek serialu, który Kuba skończył sam. Dotarliśmy. Serniczek pistacjowy i pączuś pistacjowy. Wygląda mega yummy. Czekamy jeszcze na kawkę i będziemy jeść. Bardzo mi jest dziwnie jeść coś słodkiego po takim czasie. Tym bardziej, że nie skończyła się jeszcze moja przerwa od słodkiego, ale dzisiaj sobie robię wyjątek. Próbujemy serniczka pistacjowego.
Mm. Mm.
Wygląda super yummy. Nie czuję pistacji.
Nie czujesz pistacji?
Dobra. W ogóle jesteśmy w miejscu, które nazywa się Pistachio Box, czyli tu jest wszystko pistacjowe.
Box.
Ale nie było jakoś super dużo rzeczy w sumie. Ale jest też taka godzina, że...
Czuć tą nutkę pistacji, jak się przebija przez ten ser w serniku.
Ale to jest nutka.
Tak, ale jakby to jest wciąż sernik, no pistacjowy, nie? Więc jakby nie czuć intensywności tego smaku, ale jest bardzo dobre, smaczne.
Taki właśnie jest. Jestem ciekawa tego pączka.
Ogólnie dobry, dobry sernik.
Ogólnie, no, sernik dobry.
No, pyszne.
Boże.
Spodziewałem się, że będzie bardziej e, czuć te pistacje.
No.
Ale zjem jeszcze raz.
Ja bardzo tęskniłam za słodki. Ja też planuję sama upiec sernik taki mm, pistacjowy na święta. Więc zobaczymy.
Przechodzimy do pączuszka. Mhm.
Mm.
O. Tu już chyba będzie bardziej czuć te pistacje.
Mm. Mhm. Ale to jest to. Bardzo dobre.
Fajnie.
Dobrze, że ja tego jest. Bardzo dobre. Niedziela. Jedziemy na spacerek razem z Kalim i z Wiczką i z Udisiem
I ze mną.
i z Kubą. No, jedziemy. O, przepraszam. Ty i ja.
Si.
Tylko nie skacz. Przywitaj się, ale nie skacz.
Moi drodzy, przejmuję vloga. Miałem mówić głośno, ale tego nie wrzucaj.
Kochani, jedziemy właśnie do Kaliego i do Wiki do domku. Widzieliśmy się z nimi na obiadku, który widzieliście. Jedliśmy sobie obiadek. Ym...
Tak, jedliśmy pyszny obiadek, kuchnię wietnamską.
Tak. Kuchnia wietnamska i teraz jedziemy właśnie do niej do domu, bo ja muszę nagrać filmik, o którym mówiłam, że mi nie wyszedł jeden w piątek, więc muszę go dzisiaj poprawić, bo jutro on musi lecieć. Prowadzę Kuby auto pierwszy raz w życiu i jestem trochę zestresowana, bo
A ja się boję o własne życie, ale zobaczymy. Może dojedziemy do celu.
nieprawda, Kuba się wcale nie boi o własne życie. Dobrze mi idzie, tylko że problem mam taki, że ja swoje auto mam w automacie, a to jest manualne autko i muszę jakby zmieniać biegi i to jest problem, ale teraz jak jadę taką prostą drogą, gdzie nie muszę się zatrzymywać, to jest git. Nagrane. Siedzimy z Kupsonem u Kaliego i u Wiki. Kali nagrywa, Wika pojechała do swoich rodziców, a my siedzimy u nich w salonie i przejęliśmy dom, pijemy kawkę, oglądamy sobie meczyk, także <laughs> super niedzielka.
Przyjęliśmy dom.
Myślę, że dokończymy meczyk do końca i pojedziemy właśnie do mnie. Budiś też jest z nami. Mysio słodki siedzi sobie tutaj. Dzień dobry, witam. Poniedziałek, wreszcie mam aparat. Zupełnie inaczej jest nagrywać aparatem niż telefonem. Jadę właśnie windą do autka, już jestem troszeczkę spóźniona as always. Jeżdżamy do Łodzi na koncert Nialla Horana. Jadę po dziewczyny, z którymi umówiłam się i które będą jechać ze mną do Łodzi. Jeszcze szybko lecę do Żabki po coś do jedzenia, bo nic nie zjadłam. I jedziemy Do Łodzi! Nigdy nie byłam w Łodzi w ogóle. Dobry Łódź. Dojechałyśmy do Łodzi. Siedzę i czekam. W sensie przyszłam tu po aparat, bo go zapomniałam. Już się rozstałam z dziewczynami, które tu przywiozłam. One poszły w swoją stronę. <laughs> Ja poszłam w swoją. Czekam na Klaudię i na Jaskiego, którzy zaraz powinni tutaj przyjechać. Wróciłam właśnie do samochodu tylko po aparat. Idziemy na jakieś jedzonko, jest chwilę po czternastej, koło osiemnastej otwierają się bramki, więc myślę, że sobie zjemy i na spokojnie sobie pojedziemy po, pod Atlas Arenę. Dzisiaj w Łodzi pada śnieg. Jest dramat. Dwa stopnie, mega zimno. Także bardzo serdecznie współczuję wszystkim ludziom, którzy muszą kolejkować. Masakra. Yy, nagrywam jedzonko. Czy udostępniacie swój wizerunek?
Udostępniamy.
Jaski. Kladla. Ja też jestem.
Kochani, e, jesteśmy w pięknej manufakturze.
Łódź!
Ja tu jestem piękny.
Łódź!
Łódź, Łódź. Nie, tego nie krzyczymy tutaj. Tam jest na przykład duże jajko. Pokażemy wam potem duże jajko. To jest duży miś. Maddie, chodź tam.
Jaski, daję ci dziesięć złotych, jak wskoczysz do fontanny.
Jak skoczę do fontanny?
To masz piętnaście złotych na skok do fontanny.
Dobra, to ja wejdę na fontannę. Okej. dwadzieścia złotych za wejście na fontannę. Dobra, mamy pięt...
piętnaście?
Nie, dwie dychy.
Ej, no nie!
Tam miałeś być na środek.
No to dwadzieścia złotych.
Kochani widzowie, tutaj mamy duże jajo. O, duże jajo.
Duże jajo.
Dużego kurczaczka, tu ma nóżki takie słodkie. I jest dużym jajem. Znaczy, kurczak w dużym <laughs> jaju. Do widzenia. Do widzenia.